Jest z nami MVP spotkania White Bear Coffee Game, Albert Staniszewski, dla Ciebie nagroda. Gratulacje. To było spotkanie, które miało trochę zwrotów akcji, ale na koniec można powiedzieć, że ta drużyna bardziej chyba doświadczona doświadczeniem dowiozła to, co miała dowieść.
No tak, nie ma co ujmować przeciwnikowi, na pewno był bardzo dobry. Jest to spadkowicz z pierwszej ligi, więc musieli dobrze grać, żeby się tam znaleźć. No niestety nie powiodło się w poprzednim sezonie, ale tak, myślę, że tutaj doświadczenie, wiek na pewno zrobił swoje, ogranie chłopaków, że pozwoliło nam dowieść ten wynik do końca.
Czy mieliście taki moment zwątpienia w tym meczu? Bo na początku nie wyglądało to zbyt dobrze. Właściwie wszystko na dobre się odmieniło w sytuacji, kiedy z 1-2 zrobiliście 3-2 w ciągu 2 minut.
No na początku mecz raczej nie układał się po naszej myśli, tam nasze założenia, żeby grać spokojnie piłką, nie do końca wychodziły. Przeciwnik wychodził do nas wysoko i musieliśmy próbować właśnie długich zagrań za obronę, które jak widać opłaciły się, bo strzeliliśmy po nich kilka bramek.
Dzisiaj nie było z wami Tomka Jasielczuka, to chyba specjalnie zostawił wam scenę, bo zawsze to jak pamiętam, jak transmitowaliśmy wasze mecze, to gdzieś ten Tomek się kręcił, gdzieś to o ten MVP walczył, dzisiaj go nie było, a i tak dowieźliście i proszę. Też są inne gwiazdy w tym zespole Grabówki.
No tak, no nie możemy polegać ciągle na jednym zawodniku, ale obiecałem mu, że pociągnę ten wózek i jak powiedziałem, tak zrobiłem.
Także jeszcze raz gratuluję. Ciągnący wózek Albert Staniszewski, MVP tego spotkania.
Dzięki bardzo.